Program w głównym TVN-ie, który jest inspirowany tym, co do tej pory robiłaś w kanale TVN Style. Czym to się różni?
Przede wszystkim na głównej antenie będą pojawiały się kobiety z nadwagą. Kobiety, które do tej pory prawdopodobnie siedziały przed telewizorem na wygodnych kanapach i bały się przyjść do mojego programu, bo myślały, że ten program jest tylko o modzie. A no, żeby dobrze wyglądać, trzeba dobrze czuć się w swojej skórze. Dlatego tam zaprosiłam kobiety z nadwagą, ale to nie taką nadwagą typu wielką, ale to jest też nadwaga typu 5-10 kilogramów. I one będą inaczej, będą dostawały ode mnie siłę i motywację do zmian, do tego, żeby zacząć zdrowy styl życia, do tego, żeby zacząć bawić się modą, do tego, żeby się po prostu zmieniać. Albo jak się pojawiają takie, które akceptują siebie pod ubraniem, będą wiedziały, jak się ubierać. Bo czasami w rozmiarze 44, 46 nie wiadomo, jak się ubrać, a czasami nawet 42 to już jest problem. I często te kobiety wchodzą do sklepu, biorą z wieszaków rzeczy i idą do domu. No nie o to chodzi tak naprawdę w modzie. To musi być jednak i praktyczne, i fajne, i modne.